Cześć, witajcie na kanale Biegam po wsi. Jesteśmy w opuszczonym domku, który wygląda przeuroczo. To jest jakby część taka przedpokojowa. Mamy tu stare żelazka, ale już takie na prąd, jak zauważycie. Tutaj mamy taką maszynkę do mielenia mięsa i nóż. Sobie tutaj go schowamy. Pasta do butów i bateria ze Starogardu Elektron do radia, do radioodbiorników po prostu. Tu jakieś tarki, stara buszowało myszy i to jeszcze jak.
Ale myszy buszowało, nie?
Stare latarki, sygnałówki. Tam w kącie widzimy miotłę i tutaj taki ładny, ładne wiaderko. Tutaj e, wisi marynarka pewnie właściciela tego domu. Wszystko tu mamy w drewnie. No i tu mamy nowy, ale wyłączony e, licznik prądu. Tu mamy strych, jakaś lodówka. Tędy też można było wejść. Jakaś skrzynia, ale to może później. Najpierw wejdźmy sobie tutaj do pokoju. Tu w pokoju mamy stare łóżko. Bardzo stare, jest tu mnóstwo pajęczyny takiej grubej. Kuchnia. Tu w kuchni widać, że tutaj spał właściciel, mieszkaniec tego domu. Mamy taki kredens. Mnóstwo zniszczeń już. I nad łóżkiem e, ostatnia wieczerza, jak widzicie. Troszkę bliżej wam pokażę, bo jest specyficzna. Tylko Jezus jest kolorowy. Chociaż reszta też jest kolorowa, ale powiedzmy tak bardziej jakby wypłowiała. Jakoś tak. Tak to wygląda.
Bardzo małe pomieszczenie. Tutaj mamy grzałkę. Pewnie herbatę albo kawę. Tą grzałką wodę podgrzewał. Podłoga jest bardzo, ale to bardzo złym stanie, jak widzicie. Piec, a tutaj jest taka e, deska w kształcie świnki. Zobaczcie. Deska w kształcie świnki. Takiego czegoś nie widziałem. Mam wrażenie, że to ktoś sam zrobił. Taką deskę w kształcie świnki. No i tutaj...
Jest poczaskane, wiesz.
Aha. Jakieś kubeczki. A co tutaj jest?
Ja to potem odwrócę, bo to będzie zamakało.
Matka Boska.
I tu była poczaskana szybka. Tu ci pokażę jeszcze, no.
Aha, i tak to wygląda.
Jeszcze tu był taki obrazek.
Ojej.
No.
Aniołek, anioł stróż. Anioł stróż.
No. Dzieci.
Tak. Niesamowite. Tutaj w tym pokoju tak dziwnie jest. Mam wrażenie, że tutaj jakieś zwierzęta mieszkają. A tu już mocno zawalony sufit. Stare łóżko. I wszystko wejdę sobie tutaj. I zachowane idealnie, można powiedzieć, lustro. Zobaczcie. Cała ziemia jakoś jest przekopana. Tam mamy taki mebel chyba i tam w środku najprawdopodobniej była jakaś figurka. Chociaż może zegar. No ciężko stwierdzić. W każdym razie tak to wygląda. Tak ostrożnie tutaj się poruszam, ponieważ czasami w takich miejscach e, mają nory lisy. Bo dziwne, że tu jest tak mocno rozkopane wszystko. Stare szafy. Tutaj też piec, ale to jest ten piec, który jest tam, czyli tam palono, a tutaj, mm, tutaj było ciepło też w tym pomieszczeniu i było, było łóżko obok tego pieca. I ogromne stare szafy. Przejdę sobie troszkę tutaj. Tu jest też jakaś stara szafka. Nie wiem, co tam w środku jest, ale spojrzę. No to nic ciekawego. Tam jakieś ubranie.
Stare szafy. No i pomieszczenie dziwne. I jakoś tak chyba stąd wyjdę. Też takie podwójne drzwi, jak widzicie. Hm. Taki malutki domek, powiem ci.
Bardzo chatka.
Taka chatka. Chociaż czasami w takich chatkach wiele osób mogło mieszkać.
No już po tym sienniku widzisz, że to tak, to taka uboga chatka.
Tak, ale to musiało być
Wszyscy wokół stołu siedzieli na takich ryczkach i są cztery.
stół pewnie koło okna stał.
Mhm.
Już tak to musiało być.
I to jest kuchnia razem.
Z pokojem.
Tak, taki zydelek. Po prostu, wiesz co, ale i ten piec malutki, po prostu tyle, ile potrzeby.
No. O. O.
Nie, nie stójmy na jednej.
Wali się wszystko.
Mhm. Piwnicy nie ma, popatrz. Zobacz, jak to jest blisko.
Klepisko.
No, klepisko z pod
Po prostu klepisko. Ta lampa też jest taka stara, z tych starych.
No.
Może gdzieś tu datę znajdę. Na tej krokwi. Ale deski są w, naprawdę w opłakanym stanie. Jest tu gdzieś data? Daty nie widzę. Ale wiesz co, żeby nie wejść na, to, na ten strych, to ja wsadzę tą kamerkę, wiesz?
Wstać koniecznie, bo to nigdy nie wiadomo, wiesz.
No. To sobie zobaczymy. Okej. Jeszcze wejdę tutaj. Jakaś siatka. O. A tutaj zobaczcie. Tu mamy taką toaletkę starą. Stara toaletka. Tam się dawało miskę i można było się myć. Po prostu. Tak to wyglądało. Stara toaletka. A tu... Nie wiem, może się uda wejść.
A, to jest homonto. Zobaczcie, homonto. Rzeczy wiszą. Pełno starych rzeczy. Kanka na mleko. No tak ogólnie to tu już nic nie ma. Ogromny pas. Kanka. Tak to wygląda. Wielka skrzynia. Dobra. Zejdźmy na dół. Tam jeszcze taka deska drewniana. I tu wyjście na ogród. Okej. I tutaj taka weranda z dwoma drzwiami. Jedno tutaj, jedno boczne. I najpewniej na tym sznurze suszono prania po prostu. Pranie. Jak odbierasz ten domek?
Fajny jest.
Fajny.
Taka, myślę, że ktoś mieszkał do końca.
Bardzo stary, nie?
Tak, skromnie, ale, ale pokażę ci jeszcze coś.
No.
Na pewno hodował pszczoły.
Tak? Co?
Są ramki.
Gdzie? No co ty?
No. Uważam na szkło. Tam popatrz, ile ramek jest.
Wow! To jest pszczelarz po prostu był.
Mhm.
Mnóstwo ramek. Pszczelarz, no. Na niektórych jeszcze jest troszkę takiego... Nie wiem, jak to się nazywa. Ale tutaj nawet był ten kapelusz, widzisz? Od pszczelarza.
Tak.
Też nie wiem, jak to się nazywa. Trzeba było zapytać kuzyna.
Mhm.
I tu jeszcze na dole też leżą te ramki.
No, bo ta półeczka słaba, wiesz, to spada.
No, to spada.
Myślę, że to jakiś pan mieszkał do końca.
Firaneczka. I tutaj takie coś na narzędzia.
Mhm.
Widzisz?
Skrzynia, no.
Taka skrzynia. To co?
Lepiej wyłącz tę lampę.
Dobra.
To jeszcze zrobimy sobie z zewnątrz.
Przyjemność byśmy to zrobili, nie? Sobie.
Hmm. Już żeśmy tak troszkę wyszli w szkołę.
No, troszkę przypału jest. W tle widzicie ten domek. Ale powolutku będziemy zmierzać do wyjścia. Ola robi jeszcze zdjęcia z zewnątrz tej chaty. Jest przepiękna. Zobaczcie. Piękna chata. Drewniana. Częściowo murowana. Tutaj prąd przebiega do tamtego miejsca. Tam jest jakiś zakład samochodowy. Samochód mamy troszkę dalej postawiony, żeby nie rzucać się w oczy. Zawsze stawiamy dalej. Wolimy się po prostu przejść. I za chwilę, jak tylko Ola do nas dołączy, będziemy się żegnać. I, i to będzie wszystko. Strasznie niewygodnie mi tutaj stać, bo widać mnie z każdej strony. Jeszcze tutaj przejeżdżają samochody. Więc czekam, aż Ola wygrzebie się z tych wszystkich pokrzyw. Dojście jest straszne, tym bardziej, że myśmy tamtędy przez las szli, bo nie wiedzieliśmy, że tu jest takie proste przejście, że są rozwalone te rzeczy tutaj. Jeszcze niebezpieczeństwo takie jest, że prąd przechodzi do tam innego miejsca właśnie z tamtego słupa. Dobra, Ola już idzie i będziemy się zwijać.
Okej. Jeszcze może się coś tutaj otworzy. O, tak można. Jak to zablokowało mi się po prostu.
Co się zablokowało?
A tutaj to, ale już mam to odblokowane. Słuchajcie. E, piękny domek. Bardzo mało rzeczy, ale te rzeczy już wystarczają na to, żeby uznać to miejsce za niezwykłe.
No, chateńka. Patrzcie, ostatni rzut oka na tą chateńkę.
Tak to wygląda.
Jakby mieć taki letniskowy.
No.
Kuchenka, pokoik,
Wjazd, parking, no tu jest szeroko.
kawałek przedpokoju, wszystko.
Dałoby się normalnie mieć wjazd samochody.
Tak.
Zresztą był taki wjazd.
Ale on się rozleciał, bo tutaj już nie.
Ale to się da zrobić jeszcze, wiesz? Co mi się wydaje.
Tylko że ulica bardzo ruchliwa, bardzo.
No tak, ale można by było wyjeżdżać. Znaczy to nie jest akurat taki spokój, nie? Bo to, wiesz, to tak nie wygląda specjalnie, nie? Ale na pewno mieszkał tam pszczelarz.
My wejdziemy teraz w takim stanie do tatusiowoza.
<laughs> Oczepiemy się. Ale powiem wam jedno, że Ola zauważyła, ja bym wcześniej tego nie zauważył, że tak naprawdę e, mieszkał tam pszczelarz. Były wszystkie e, przedmioty, które służą do hodowli pszczół, tak? Strasznie tutaj wieje i przejeżdżają samochody. To jest taka mocno ruchliwa ulica. Dobra, to chyba pożegnamy się, nie?
No.
Dobra, słuchajcie, trzymajcie się. Cześć, do następnego.
Na razie, pa.